Cześć, witam wszystkich, z tej strony misterce i znajduję się obecnie na serwie MC Gaming. Jest to już drugi odcinek od gracza do admina. Jak widzicie, trochę pomogłem tutaj sobie z drogami i postanowiłem, że na pierwszej mapie nie będę jednak sam budował, będę budował z innymi graczami. Jak widzicie, jestem w trybie Creative. Póki co na razie ogarniamy taką mini wioseczkę, mini miasteczko. Każdy, kto będzie chciał dołączyć, po prostu wejdźcie na serwer, a najlepiej jakby było, jakbyście mogli pokazać, jak już budujecie, bo to jest jednak ważne, jak ktoś buduje i czy będę mógł mieć zaufanie do takiej osoby. Wiadomo, jeżeli ktoś wkłada dużo pracy w to, jak buduje i tak dalej, to takiej osobie też można zaufać, czy ona sprawdzi się na serwerze, czy będzie griefować, czy nie. Tak, i polski gameplay przedawkował chyba dziś wafle czekoladowe. No nic, zdarza się. Wracając do tych osób, to jest taka raczej mała informacja niż drugi odcinek. Drugi odcinek dopiero się odbędzie, gdy już będziemy wszystko budować, jak to będzie wyglądało. I w tym czasie będę po prostu pokazywał, jakie pluginy są na serwerze. Jeżeli ktoś jest ciekawy, wystarczy wpisać /plugins i możecie sobie zobaczyć, pluginy nie są jakimś ukrytym nie wiadomo czym. Mamy 32 różne pluginy, także możecie sobie zobaczyć, z czego korzystamy. I w zasadzie to chyba tyle odnośnie tych pluginów, które będę prezentował. Na pierwszy rzut na pewno pójdą pluginy na pracę. Chwila, gdzie one są? Jobs, jobs, jobs na pracę, na ekonomię, czyli economy. I myślę, że będziemy mogli się też zająć Simple Region Market, bo to jest całkowita nowość na serwerze. Jeszcze chyba tego nikt nie używał, bo dopiero dzisiaj rano zostały wprowadzone języki polskie, także raczej nikt tego jeszcze nie użył. Po prostu będzie polegało to na tym, że wyznaczymy jakąś strefę, która będzie pod miasto. Ona oczywiście będzie pod ochroną, tak jak na przykład tutaj. I później będziemy wyznaczać działki danej wielkości i one będą po prostu kosztować sobie ileś tam. Przed nimi będzie po prostu stała tabliczka, że jest to działka taka i taka, będą wymiary i będzie cena za nią. Jeżeli będziemy chcieli sobie sprawdzić na przykład, ile mamy pieniędzy, no to wpiszemy tylko money. Wyskakuje nam, ja mam 14 tysięcy, bo nie przykładam tego większej wagi, zawsze mogę sobie dodać, zawsze sobie mogę odjąć, ale wy jako gracze będziecie musieli tego wagę przykładać.
bo to Wam będzie odzwierciedlało, na jakie działki Was będzie stać. Czy to będzie działka z domem, bo gracze będą od danej rangi będą mogli sobie po prostu takie działki sprzedawać. Czyli od rangi VIP już będzie możliwość sprzedaży takich działek, będzie możliwość wynajęcia takich działek na przykład na okres tygodnia komuś, czy tam nawet jednego dnia i ta osoba z dnia na dzień będzie musiała nam płacić tam stówę czy dwie, czy jak tam wolicie. Także funkcje hotelu i tak dalej teraz będą się sprawdzały, czyli warto będzie poświęcić trochę czasu na wybudowanie naprawdę dobrego hotelu, bo nowi gracze wiadomo przyjdą, nie będą mieli na przykład domu i zaoferujecie im jakiś hotel w miarę w przystępnych pieniądzach, na przykład na 2-3 dni, oni wtedy zapłacą za to i ja myślę, że jakoś fajnie to będzie funkcjonowało, także warto zacząć kombinować, żebyście wy zaczęli kombinować, jak to jest, jak to fajnie można w ogóle wszystko zorganizować, bo myślę, że na pewno będziecie mieć dużo, dużo pomysłów. Tak samo sklepy też będą lepiej funkcjonowały, bo wiadomo, jeżeli będziemy chcieli mieć większą działkę, no to będziemy musieli wydać więcej. Myślę, że taką podstawową ceną, nie wiem, 2-3 tysiące za taką malutką działkę będzie chyba, ale ciężko mi powiedzieć. Będziemy musieli sprawdzić, ile gracze tak naprawdę już potrafili zarobić i odłożyć pieniędzy, bo można chyba zarobić nawet i 20-30 tysięcy dziennie. Także ceny będą na pewno skakać, jeżeli ktoś będzie mógł tyle sobie zarabiać. Także wiadomo, działki, jeżeli coś będzie na nich wybudowane i tak dalej, będą tam ceny rosły, a to jak wy sobie już będziecie ustalać z tymi cenami, no to już my w to nie będziemy ingerować. Wiadomo, jeżeli ktoś będzie budował dużo i będzie zajebiście tanio to sprzedawał, no to myślę, że będzie jakieś upomnienie za to, ale myślę, że raczej będziemy się starać w to nie mieszać, bo to jest wszystko dla was i wy sobie tym macie sami zarządzać całą ekonomią. Wiadomo, gdzie władza wchodzi, zaczyna coś mieszać, kurde, z kasą i tak dalej. Mamy przykład Polski. Polityka jaka jest, taka jest. My was zostawiamy samych sobie, my się będziemy bawić dobrze, coś tam będziemy budować, przygotowywać dla was kolejne miasta. Jeżeli macie jakieś projekty miast, albo chociaż układ dróg i tak dalej, podsyłajcie to do mnie na prywatne wiadomości, bądź dajcie do projektów na forum, na którym dobrze było, żebyście się zarejestrowali, bo tam będą wszystkie informacje, jeżeli będą jakieś eventy i tak dalej. Tak jak po evencie świątecznym teraz było bardzo fajnie. Półtorej godziny praktycznie zbierania bloków diamentowych i myślę, że gracze, którzy brali w tym udział, raczej byli zadowoleni, także dziękuję wszystkim za udział. Dziękuję, że siedzieliście wtedy na live'ie. Ja się dobrze bawiłem, mam nadzieję, że wy tak samo. No i chyba będę kończył ten odcinek. Jeżeli zbiorę jakąś ekipę po prostu, z kim będę tu budował, no to myślę, że za niedługo po prostu zaczniemy. Już zacznę pokazywać, jak to wszystko wygląda, jak to wygląda w praktyce, bo będę chciał zrobić po prostu takie mini miasteczko, które będzie funkcjonowało z wszystkimi możliwymi dostępnymi komendami, jakie są dla danej rangi.
A żeby to zmaksymalizować, zobrazować Wam to, jak to wszystko wygląda i działa na serwerze, żebyście wiedzieli, jak się wszystkim posługiwać i wykorzystać konto na full max. Także do zobaczenia. Myślę już niebawem w kolejnym odcinku, jeżeli się wyrobię, może jeszcze w tym tygodniu. No i zapraszam Was na live'a już niebawem. Jutro, pojutrze, czyli piątek, sobota, ciężko mi powiedzieć. Ale na pewno będzie live, także śledźcie moje biuletyny, śledźcie mnie na Facebooku, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i chyba tyle, tam będę takie informacje zamieszczał, na pewno będzie filmik, także jeżeli ktoś chce być na live'ie, to zawsze po live'ie jest jakaś pogadanka na TeamSpeaku. Przynajmniej staram się posiedzieć z takimi osobami, porozmawiać, no, tylko zadajcie jakieś takie w miarę normalne pytania, albo po prostu pogadajmy jakoś tak normalnie, nie tylko Minecraft, bo życie to nie tylko Minecraft, także do zobaczenia wszystkim. A i jeszcze pozdrowienia dla Świerszcza, bo by mnie zabił, i dla Olci, bo ostatnio smutała, także chyba tyle. No i Anabet mnie też zamordowała. I Klaudia, i w ogóle wszyscy. Dugi, Olinek i wszyscy administratorzy, którzy tu siedzą i ogarniają cały ten burdelnik. Także dobra, idę, bo kurna, rozgadam się znowu i będę dziękował przez pół dnia. Dobra, do zobaczenia, hej, hej.